Dzień dobry Państwu. O rozpoczęcie uroczystości prosimy zespół pieśni i tańca Sorbin z Bliżyna.
Wraz nad nami orzeł biały, a przeciw nam śmiertelny stoi wróg. Lecz naszych serc piorunne zagrzmią strzały, a losem gór kieruje Zbawca Bóg. Więc gotuj broni, kule bij głęboko, po ojcu grób bagnetów postrzał. Na odgłos trąb twój sztucie zwierz na oko, hej, baczność cel i w łeb serce pal. Hej trąb, hej trąb, strzelecka trąbko dal, a kuj, a rąb i w łeb serce pal. Hej trąb, hej trąb, strzelecka trąbko dal, a kuj, a rąb i w łeb serce pal. Wśród liście gór, więc górą wiara strzelcy, masz w ręku broń, a w rękach wściekły żar. Hej, Moskwa tu, a duże tu wisielcy, od naszych gór jest drogi wiatr i tar. Raz przecież już zabrzmiały trąbek dźwięki, i Polska broń jak złotych głosów łan. Dziś macie łzy wśród matek i tu wienki, hej, baczność cel i w łeb serce pal. Hej trąb, hej trąb, strzelecka trąbko dal, a kuj, a rąb i w łeb serce pal. Hej trąb, hej trąb, strzelecka trąbko dal, a kuj, a rąb i w łeb serce pal. Do Azji wręcz tyranie tam się mordy, tam ziemia twa, tam panuj, tam trwa śmierć. Tu Polska jest, tu zginie dziś twe hordy, lub naród nie, gdy może się wznieść. O Boże nasz, o Matko z Jasnej Góry, wysłuchaj nas, niech pozdro i żal. Przebłaga się w niewoli zerwij sznury, hej, baczność cel i w łeb serce pal. Hej trąb, hej trąb, strzelecka trąbko dal, a kuj, a rąb i w łeb serce pal. Hej trąb, hej trąb, strzelecka trąbko dal, a kuj, a rąb i w łeb serce pal.
Dziękujemy zespołowi pieśni i tańca Sorbin z Bliżyna.